Gdy Biblia mówi, że każdy spotka się z rzeczywistością Bożą. Każde kolano się przed Nim ugnie i każdy język wyzna, że Jezus Chrystus jest Panem. Wróćmy do Słowa Bożego. Przez całe życie Pan Jezus, kiedy był na tej ziemi, mówił o dwóch rzeczach. Mówi o śmierci i mówi o zmartwychwstaniu. I kiedy Jan zobaczył go pod wpływem objawienia Bożego, mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. On zobaczył w nim baranka Bożego, który gładzi grzechy świata. Jakże to było wymowne. I Pan Jezus to mówi do uczniów. I w jednym miejscu pisze, że oni, go, oni nie zrozumieli tego słowa, ale w drugim miejscu Słowa Bożego przez kilka razy to wypowiada. Nawet Piotr mówi, nie przyjdzie to na ciebie. Oni nie rozumieli tego. Byli w innej rzeczywistości, byli w innym wyobrażeniu o Jezusie. Dziewiąty rozdział Ewangelii Łukasza jest powiedziane tak. Nakłońcie uszu swoich, czterdziesty czwarty i czterdziesty piąty. Dziewiąty rozdział. Nakłońcie uszu swoich do tych słów. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzkie, lecz oni nie zrozumieli tego słowa i było ono zakryte przed nimi, także nie pojęli go, a bali się go pytać o znaczenie tego słowa. Zderzają się dwie koncepcje. Pierwszą, którą Pan Jezus mówi, i druga koncepcja, która była w nich. Oni mieli inne wyobrażenie Pana Jezusa. Oni mieli wyobrażenie, że Pan Jezus odkupi Izraela od niewoli. Bo tak Słowo Boże mówiło i mówi w Izajaszu, że potężna będzie władza, więc oczekiwali władzy i wyzwolenia od Jezusa. Ale nie brali też pod uwagę tego Izajasza pięćdziesiąty trzeci. Inne miejsca ze Słowa Bożego, gdzie jest mowa o cierpieniu Jezusa. Więc te wyobrażenia ich były inne niż to, co Pan Jezus chciał i mówił do nich. Słuchajcie, my nieraz mamy różne wyobrażenia o Bogu.
Zdarzyło się wam tak, że te wyobrażenia o Bogu, które mieliście, musiały być skonfrontowane z rzeczywistością? I co? I nieraz był ból. Bo to nie tak było. Bo to ta moja układanka się rozsypała. To moje A B C zostało zmienione na B C A i co innego jeszcze. Coś się poprzestawiało. No oczekiwałem coś, a, ale całkiem inaczej wyszło. Jego drogi są wyższe od naszych dróg. Ale jedno wiem, że Bóg jako dobry ojciec współdziała we wszystkim ku złemu, ku dobremu. Nawet jeśli przechodzimy karcenie, Jego wolą jest, abyśmy oglądali w przyszłości Jego świętość. To jest Jego cel. Więc nieraz powiedziałem, że ta nasza układanka naszych wyobrażeń o Bogu musi się rozsypać. I to nieraz jest trudne do przyjęcia. Ale my nieraz też tak postępujemy. Boimy się zapytać Boga. Boże, ale jak będzie? Znam pewną siostrę, której mąż zachorował na raka. Oboje wierzący ludzie. Przychodzili wierzący ludzie, wyznawali uzdrowienia. Ale przyszedł jeden pastor i w miłości powiedział im prawdę. Powiedział, w tej rzeczywistości, w której jesteście, musicie zrozumieć, że Bóg twojego męża powołuje do siebie. I ona była wdzięczna za tego pastora. Przyjęli to ze łzami, ale rozsypało się coś, co było ich wyobrażeniem w tym momencie. Nieraz musimy przejść przez to. Nie jest to łatwe, ale ufajmy Bogu, że On wszystko czyni ku naszemu dobru. Wszystko czyni ku naszemu dobru. I to, co dzisiaj przeżywasz, też czyni dla twojego dobra. Po latach może to zrozumiemy.
I ciągle Pan Jezus im to przypomina, że musi umrzeć i musi zmartwychwstać. Nie ma innej opcji, nie ma innego rozwiązania. On musiał oddać swoje życie. Musiał przelać swoją krew. Musiał cierpieć potworny ból. Musiał zmagać się w ogrodzie Getsemane. Jego krople były jak krople krwi, potu. To było zmaganie. Kiedy wołał: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich. On musiał to przejść. Kiedy myślę o Jezusie, o Jego cierpieniu, to dodaje mi siły, aby iść dalej, ale to wzbudza wdzięczność w moim sercu za to, co On uczynił dla mnie. Bo tam widzę siebie w tym kielichu, tam widzę mój brud i mój grzech, który On wziął. I idą dalej. Pan Jezus cały czas o tym mówi. I przychodzi ta rzeczywistość. Przychodzi ta rzeczywistość, która się w końcu musiała dokonać. Wszyscy się rozproszyli. Pan Jezus został do końca wierny i mówi: Ojcze, nie moja wola, niech, lecz Twoja wola niech się stanie. I wreszcie następuje dwudziesty czwarty rozdział, o którym dzisiaj tutaj było wspomniane. dwudziesty czwarty rozdział, który mówi o zmartwychwstaniu, kiedy te kobiety przyszły do grobu, Maria Magdalena i Maria, i tam otrzymują takie przesłanie. Nie ma go tu, ale wstał z martwych. Wspomnijcie, jak mówił wam, będąc jeszcze w Galilei, że Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzesznych ludzi i musi być ukrzyżowany, a dnia trzeciego powstać. I wspomniały na te słowa, na Jego słowa. Wspomniały sobie to, co Pan Jezus mówił. Przecież to się wydarzyło teraz. I co i z tym poselstwem przychodzą do uczniów. Jaka była reakcja? Przypominacie sobie to słowo?
Lecz słowa te wydawały im się niczym baśnie i nie dawali im wiary. Jeśli byśmy dzisiaj niejednego człowieka zapytali o zmartwychwstanie, to podobna by była może reakcja. Słowa te wydawały się jako baśnie, jakoś co, coś, co nie jest rzeczywistością. I musi nastąpić dopiero konfrontacja Jezusa z uczniami, aby ta prawda o tym, że On musiał cierpieć i zmartwychwstać, dotarła do ich serc, bo przecież oni mieli zanieść to poselstwo, a sami w to nie wierzyli. Więc lubię tą opowieść tutaj, która jest, opowiada o tych dwóch z Emaus. Oto wyobraźmy sobie, idą i mówią o tym. I nagle przybliża się do nich Jezus. Nie mówi, kim jest. Przybliża się tylko do nich. A oni nie poznali Go, dlatego że oczy ich były zasłonięte, bo oni się czegoś innego spodziewali. Oczy były ich zasłonięte tym, że stało się tak, a nie inaczej. Nieraz, tak jak już mówiłem, dzieją się rzeczy nie tak, jak my chcemy. I nieraz oczy nasze są zasłonięte problemem, jakąś górą niewyobrażalną i nie widzimy Jezusa. Zdarzało się tak nam nieraz, że pierwsze widzieliśmy górę problemu, a później widzieliśmy Jezusa. Albo wcale żeśmy Go nie widzieli, bo ta góra nam Go zasłoniła. Co Pan Jezus powiedział o górze? Jeśli ktoś by miał wiarę, niech powie tej górze. I ta góra przysłaniała im Jezusa, ich wyobrażenie o tej sytuacji. Oczy były zasłonięte, nie mogli Go poznać. I Pan Jezus mówi jakby nic, nigdy nic. Cóż to za rozmowy, idąc prowadzicie z sobą. I przystanęli przygnębieni. Jak to rozmawiali z Jezusem, przecież to byli uczniowie. Przystanęli przygnębieni, dalej Go nie widzieli. I mówią, Czy ty jesteś jedynym pątnikiem w Jerozolimie, który nie wie, co się w niej w tych dniach stało? I dalej mówi, mówią, z Jezusem Nazareńskim, który był mężem, prorokiem mocarnym w czynie i w słowie, przed Bogiem i wszystkim ludem, jak arcykapłani, zwierzchnicy nasi wydali na niego wyrok śmierci, ukrzyżowali go, a myśmy się spodziewali. Właśnie to jest to, że On odkupi Izraela. Lecz po tym wszystkim już dziś trzeci dzień, jak się to stało. Lecz niektóre z niewiast nasze, niektóre nasze niewiasty, które były wczesnym rankiem u grobu, prowadziły nas zdumienie, bo nie znalazły jego ciała. Przyszły mówiąc, że miały widzenie aniołów, powiadających, że on żyje. A on rzekł do nich, tu mamy o głupi, ale w niektórych przekładach jest o nierozumni. O nierozumni i gnośnego serca, by uwierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy. I na nowo Pan Jezus im mówi, czyż Chrystus nie musiał tego wycierpieć, by wejść do swojej chwały? I co się dzieje? Począwszy od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co o nim było napisane we wszystkich pismach. Wykładał im na nowo. Na nowo im objawiał. Oni potrzebowali tego. I później się tak wydarzyło, że jakby Pan Jezus miał iść dalej, oni go przymusili, zasiada z nimi do stołu. Gdy zasiadł z nimi do stołu, wziął chleb, pobłogosławił i rozłamawszy podawał ich im. Wtedy otworzyły się ich oczy i poznali go, lecz on znikł sprzed ich oczu. Zauważcie, wtedy go poznali. Przecież Jezus łamał chleb podczas Paschy też. Też wypowiadał błogosławieństwo nad chlebem i też dawał uczniom. Jaka jest różnica? Kiedy dawał im, to na jego rękach zobaczyli ślad gwoździ.
I dzisiaj chcę powiedzieć, jeśli coś nam przysłania Jezusa w naszym życiu, spójrzmy na nowo na Jego rany. W Jego sińcach i w ranach jest uleczenie. Nie tylko to fizyczne uleczenie, ale w Jego sińcach i ranach jest uleczenie także naszej niewiary. W Jego sińcach i ranach jest uleczenie naszych problemów. W Jego sińcach i ranach jest wszelkie ukojenie. Potrzebujemy na nowo, aby nasze oczy się otworzyły. Tak jak uczniów się otworzyły oczy i poznali Go po łamaniu chleba. I cóż oni, cóż oni takiego mówią? Czyż serca nasze nie pałało? Czy serce nasze nie pałało, gdy mówił do nas w drodze i pisma przed nami otwierał? Ich serce pałało, kiedy pisma im w drodze otwierał. I my potrzebujemy, w drodze jesteśmy, bracia i siostry. Jesteśmy w drodze, tu na tej ziemi, w pielgrzymce. I potrzebujemy, aby Pan Pisma nam otwierał w naszych sercach. Aby nasze serca były rozpalone dla Niego. Potrzebujemy tego działania Ducha Bożego, aby On nam otwierał Słowo Boże. Oni poszli szybko do uczniów, wrócili się. I Pan Jezus ponownie staje przed nimi. Oni dalej, jak są zaskoczeni, nie wierzą w to. I Pan Jezus na nowo tłumaczy im. Mówi, to są moje słowa, które mówiłem do was, będąc jeszcze z wami, że się musi spełnić wszystko, co jest napisane o mnie w zakonie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Jest wiele miejsc w zakonie Mojżesza, u proroków i w psalmach. I co? I wtedy otworzył im umysły, aby mogli zrozumieć Pisma. My tego potrzebujemy, dlatego że sama litera nie da nic nam w naszym życiu, ale to słowo ożywione w Duchu Bożym, ono jest pokarmem i ono daje nam życie. Otworzył im umysły, aby mogli poznać Pisma, aby mogli zrozumieć Pisma. I co mówi? Co Pan Jezus, kiedy otworzył im umysły, o co mu się rozchodzi, aby dotarło wreszcie do nich? Jest napisane, że Chrystus miał cierpieć i trzeciego dnia zmartwychwstać. Na nowo, jako zmartwychwstały, mówi im tą prawdę.
I mówi, począwszy od Jerozolimy, w imię moje ma być głoszone wszystkim narodom upamiętanie dla odpuszczenia grzechów. Wy jesteście świadkami tego, ale mówi, ale nie oddalajcie się z Jerozolimy. Oto ja zsyłam na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż zostaniecie przyobleczeni mocą z wysokości. Czyli świadectwo, że Pan Jezus umarł i zmartwychwstał, musiało być wypełnione Duchem Bożym w nich, aby oni to świadectwo mogli zanieść. To świadectwo miało być w nich. To świadectwo miało przynieść moc tym, którzy słuchają. I kiedy Pan Jezus ukazywał się uczniom przez ile dni po swoim zmartwychwstaniu? Przez czterdzieści dni. Mieli wspaniałe, wspaniały czas, wspaniałą konferencję. Ukazywał się i w Galilei, powtórzył swój cud, ukazywał się w różnych miejscach. I mówił im o czym? O Królestwie Bożym. Chcielibyśmy to jakby zrozumieć, co tam Pan Jezus mówił. Nie jest to zapisane. Ale mówił, pisze krótko, mówił o Królestwie Bożym. A na temat Królestwa Bożego możemy wiele czytać w Słowie Bożym. Ale na pewno mówił o tym, że przyjdzie taki czas, kiedy On przyjdzie jako król i zasiądzie na tronie Dawida. I wtedy niektórzy mówią, że tutaj niewłaściwe pytanie zadali uczniowie. Ja myślę, że właściwe w tym momencie, dlatego że oni, im się rozchodziło o to, kiedy się to wypełni, to co Pan Jezus mówił. I mówią, czy w tym czasie odbudujesz Królestwo Izraelowi? Znów ta, ta myśl. No przecież to miało nastąpić. Ale Pan Jezus mówi, co mówi? Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile. Czyli te czasy nastąpią, które Ojciec w mocy swojej ustanowił, ale weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was i będziecie mi świadkami gdzie? W Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. I gdy to świadectwo było w mocy Ducha w ich sercach, oni potrafili ponieść cenę. To świadectwo trafiło do narodów. To świadectwo też trafiło do naszego narodu, że Jezus umarł i zmartwychwstał. Ale tak jak już powiedziałem, bez mocy Ducha Bożego nie jest możliwe, aby to świadectwo było żywe w nas. My potrzebujemy tego ożywczego tchnienia w naszych sercach, aby żyć odkupieniem Jezusa Chrystusa i Jego zmartwychwstaniem. Tak, bracia i siostry. My potrzebujemy Jego działania. Popatrzmy na Kościół. To jest czwarty rozdział, trzydziesty trzeci werset. Apostołowie zaś składali z wielką mocą świadectwo o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, a wielka łaska spoczywała na nich wszystkich. Składali świadectwo z wielką mocą. To jest nasze dziedzictwo. To jest dla nas, dla Kościoła. Składali z wielką mocą świadectwo o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Tego dzisiaj świadectwa potrzebuje ten świat. Ten świat dzisiaj i nasze środowisko jest nasycony innym świadectwem. Jest nasycony świadectwem chorobą, strachem i lękiem przed śmiercią. Choroba, strach przed chorobą i strach przed śmiercią. I to się nam też udziela. Zacznijcie oglądać codziennie telewizor, to się wam też będzie udzielało. Ale my dzisiaj potrzebujemy świadectwa życia przez zmartwychwstanie. Jedna pieśń, którą śpiewała Fanny Crosby, jest powiedziana sto trzynasty chyba numer w śpiewnikach Pielgrzyma. O mów mi, mów o Jezusie, słuchać tej wieści bym chciał. Co będziesz słuchał, to będzie w twoim sercu. Ja chcę słuchać o Jezusie. Ja chcę słuchać o tym, że On zmartwychwstał. Ja chcę słuchać o tym, że On żyje. Przecież Jego duch wprowadza życie, nie wprowadza śmierci. Tam, gdzie Duch Pański, tam wolność. My potrzebujemy tej wolności w nas, aby tą wolność zanieść innym. Przesłanie wolności w odkupieńczym dziele Jezusa Chrystusa i w Jego zmartwychwstaniu jest powołaniem Kościoła do tego czasu, w którym żyjemy. Oni mieli trudno, bo ich zabijano. A my mamy trudno? Też mamy trudno, ale nas jeszcze nikt nie zabija.
Jeśli Kościół nie ma tego przesłania o życiu w Jezusie Chrystusie, to kto je będzie miał? Wy jesteście światłością świata. A może to jest takie, taka przerwa, teraz, teraz nie, to później będziemy kiedyś. Nie, dzisiaj. Dzisiaj tą solą i światłością jest. Kościół ma klucz i Kościół ma odpowiedź na to, co się teraz dzieje. Wierzę w to. Dlatego, że poznał dzieło odkupieńcze w Jezusie Chrystusie i poznał dzieło zmartwychwstania. Rozmawiałem z jednym pedagogiem. Mówi, młodzież żyje w depresji. Te lekcje online niektórzy opuszczają, później psycholog ma problem, żeby z nimi nawiązać kontakt. Zaczynają ludzie się wytracać, młodzi ludzie, mówi. Przeżywają depresję, przeżywają sytuacje trudne, przeżywają myśli samobójcze, dlatego że nastąpiło oddzielenie człowieka od człowieka. Kto przyniesie posłanie życia? Kto przyniesie posłanie nadziei? Kto przyniesie nadzieję zmartwychwstania i życia? Jeśli nie Kościół, to kto? Jeśli nie ty i ja, to kto? Napełniajmy się Chrystusem, napełniajmy się Jego Słowem i nieśmy tą nadzieję zmartwychwstania w tym czasie, w którym żyjemy.